Unia Europejska dla przedsiębiorców ma nowy pakiet nowych obowiązków takich sprawozdawczych. Co miesiąc każdy właściciel jednoosobowej firmy będzie musiał rozliczyć wszystko. Długopisy, ołówki, kartki, drukarki, tonery, jaki ślad węglowy zostawiamy. Jako przedsiębiorcy nie możemy na to pozwolić. Jako Polacy jesteśmy przeciwko takiej Unii. Nie pozwolimy, żeby Unia Europejska niszczyła polską przedsiębiorczość, przedsiębiorczość w Europie. Chcemy, żeby była normalność, natomiast chcemy normalnie żyć, a nie żebyśmy musieli składać ciągle raporty. Nie tylko co do podatków, ale co do emisyjności CO2. Każda czynność w pracy, w działalności jednoosobowej za chwilę będzie musiała być sprawozdawczość z tego zdana do odpowiednich urzędów ekoterrorystów, którzy będą nam nakładali kary, jak źle coś podamy, jak źle pracujemy, za dużo emitujemy, podatek będzie większy. Nie możemy pozwalać na to, żeby w Unii Europejskiej przedsiębiorczość była niszczona. Nie chcemy nowych rozwiązań podatkowych za to, że nie mamy dobrej emisyjności od podróży służbowej pracownika, od samochodu służbowego, od kopiarki, od papieru i tak dalej. Marcin Sowiński, Komitet Wyborczy, Konfederacja Wolność i Niepodległość, numer 2 na liście numer 2, okręg 13, województwo zachodniopomorskie i lubuskie. Zapraszam, głosujcie na mnie.